Cześć siemano, ja jestem Radical, ze mną jest pan Paweł ala Antonio.
Elo. Siema.
I witam was w kolejnym już...
Ała.
Nie zabij się, witam was w kolejnym odcinku z gry. Na pewno wiecie już, co to jest, jak ktoś to ogląda, czyli Dying Light, a raczej dodatek do gry Dying Light o nazwie The Following.
Tak jak mówiłeś w którymś tam odcinku, 500 odcinek, milion zer.
Tak, 1 500 000 odcinek z gry Dying Light łącznie. A z dodatku to już...
Ej, łóżko tu jest, chodź.
Gdzie łóżko? Idę do łóżka! O panie, ty mnie do łóżka wołasz? O kurna.
Kurna, idź stąd.
<laughs> Panie, idę. Czekaj, już pędzę, już, bo, czekaj, bo się napaliłem teraz. Idę, już idę.
Ja uciekam.
<laughs>
Idź mi stąd, kurde.
Czekaj, bo nie mogę wejść. Czekaj, bo nie mogę. No, ej, czego ci zamknąłeś?
Co za imbecyl.
<laughs> Puszczaj mnie do domu.
Ja? No masz otwarte drzwi.
Gdzie?
O tu.
Gdzie?
Tu.
Czekaj, próbuję się... O tu! A tu są te drzwi, dobra. No to pani, idziemy do łóżka w takim razie.
<laughs> Ja klikam F i uciekam od ciebie.
<laughs> Ja nie mogę. Czekaj, bo noc jest.
Ale śmierdzisz. Dobra, nieważne.
Czekaj, bo noc jest. Jeszcze jedną noc musimy razem ze sobą spędzić, chodź.
Ty, tu można pojazd przywołać.
O, to fajnie.
Gdzieś?
To przywołajmy pojazdy i jedziemy gdzieś.
Kurde.
O kurna, jak głośno.
To co jest grane? O! O, są tu, ale beka.
Ale oba? Muszę swój przywołać osobno.
Ale ciul tam za bramą aż jest, kurde.
Dobra, ale muszę i tak swój przywołać. Teraz już jest? Jest. Co, jedziemy jednym? Bo ja mam... Czy ty swoim, ja swoim?
No nie wiem. Twój jest chyba lepszy, no nie?
No tak, mój jest podpimpowany.
A kurde, ja jedzie tak samo szybko.
Nie. Co ty? Lepiej z zombiakami, taranuje lepiej zombiaki, szybszy jest i lepiej się steruje nim. No fizycznie ma większy poziom na tych częściach. No to kurna, po coś te poziomy są chyba. <laughs> Czy tak tylko dla ozdoby, żeby smutno nie było.
No.
O, masz szczęście, że stałem metr od tego.
<laughs>
<laughs> O, masz szczęście. <laughs> Nie. O nie, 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 nie. <laughs> Kurna, weź sobie ten karabin. Ja się nie czuję bezpieczny przy tobie. <laughs> Już paradoksalnie bardziej się czuję bezpieczny. Ej, ty, uciekaj od mojego samochodu, co ty robisz? Kurna, no jedź stąd!
Panie. No kurde. Ale mordę ma brzydką.
Mistrz kierownicy, kurna.
Ja, co my robimy? Bo ja nie wiem. O, jakie wallride'y.
Coś ty zrobił? Co ty robisz?
<laughs> O,
Jedź, bo nas zjedzą. No jedź, bo nas zjedzą.
jadę.
No to jedź, a nie...
Pomyliłem się chyba.
Zjedzą nas zaraz tutaj.
O panie. Pięknie.
Ciśnij, daleko jest? O, nie, niedaleko, dobra. No to ciśniemy! Ja się schowam, bo to widzę. Z tobą to niebezpiecznie tak wychylać głowę.
<laughs>
<laughs> Kurna, co ty robisz z moim samochodem?
Kurde, użytkuję go porządnie, a nie.
Co?
Porządnie go użytkuję.
Aha. Kurna, mam cię strasznie cicho. Muszę cię podgłośnić.
Podgłoś. Ja nie wiem, czy ja jestem głośny u siebie. Chyba zrobię przerwę i kurde sprawdzę nagranie, czy jestem dobrze. Bo coś mi...
Dobra, a ja przy okazji cię podgłośnię. No.
Oh shit!
A ze mnie się śmiałeś ostatnio.
<laughs>
Kurna, nie mogę. A ze mnie wczoraj jechał ostatnio. Kurna. Ja następnym razem ja jadę. Czekaj, trzeba zresetować. A ja stąd płynę.
Dobra, ja robię u siebie cięcie jak coś.
Dobra, to u mnie też będzie cięcie. No to zaraz. Dobra. Ja sobie na szybko.
No, ale beka, ja nie.
No kurna, chłopie, jaka beka totalna. Nie ma co, czekaj.
Mówię, bo najlepiej w takich filmikach jest robić, kurde, takie wstawki z jakichś śmiesznych filmików z YouTube'a. To jest najlepsze wtedy, wtedy najśmieszniejsze.
No tak. No tak, właśnie tak. Żeby tak podbić. Kurna, super, ściął mi się pulpit. Dobra, już się...
Dobra, ja jestem dobrze.
Czekaj, jeszcze...
Tylko ciebie trochę muszę podgłośnić.
Ja ciebie podgłośnię i to na maksa dam ciebie już.
Albo siebie ściszę.
Dobra, ja ciebie podgłośniłem. A to jedziemy.
Czekaj. Powiedz coś.
Halo?
Dobra.
Jest dobrze?
Dobrze.
Możemy?
Możemy. Czekaj, albo nie, czekaj, jeszcze nie. Ja włączę nagrywanie. Dobra, mam już.
Ty wyłączyłeś nagrywanie? A dobra, w sumie nie tak, bo miałem sprawdzić. Dobra, no to 3, 2, 1. Okej, jesteśmy już po cięciu. Wszystko jest dobrze. Antoniu mnie zgłośniej, tam u niego chyba też wszystko działa i nie jedzą zombiaki. Niedobrze.
No. Wszystko jest bardzo dobrze.
Oh shit. Ja mam jakąś część rozwaloną w aucie.
Ty. No to napraw. Ej, nie uciekaj,
Miałem część. No już stoję, spokojnie, nie ucieknę.
Ale biegną za tobą.
No kurwa, to jedź do mnie!
O kurde!
Tyle, ja się zaraz zostawię.
Nie!
No kurwa, chodź tu!
Chodź. No biegnę. Pędzę. F, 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 no kurde, łap mnie.
No siadaj!
No.
Bo mnie zjedzą.
Kurde, jak ty jedziesz szybko.
Siedzisz? Dobra, jadę.
No.
Dobra.
Kurna, nie umiesz jeździć.
Kto nie umie jeździć? Ja nie umiem?
Ty nie umiesz.
No kurna, odezwał się. Mistrz kierownicy. Kubica, kurna, się odezwał.
Widziałeś, jak ja jeżdżę.
A? O kurna.
No i tu gdzie ty przejdziesz? Nie przejdziesz.
Czekaj. Spokojnie, ja to mam na...
Ty, te kostki słomy można przysłać. No brawo.
Czekaj, ja. Kurna, <laughs> dobra, tak nie wyjadę. <laughs>
Czekaj, stój! Ja ci popchnę.
Ty, paliwa mało.
Dawaj, kopej mnie! Od tyłu kopej. Dawaj, o kurna, wybuchowy idzie. <laughs> Szybko!
Oh shit.
Szybko, kop! Dobra, tak, trzeba to inaczej rozegrać.
O panie, z wyskoku kopamy.
To trzeba być... Siadaj szybko, szybcy gonią! Siadaj, kurna! Siadaj!
No czekaj, stój!
Siadaj, bo mnie szybki je! Siedzisz?
No, biję ich.
No kurna! Dobra, jedziemy.
<laughs>
Ja nie mogę, co się dzieje, aż mi...
Jakim cudem oni są tacy szybcy jak my?
Oni się pojawiają, jak coś już głośnego będzie, jakiś strzał albo wybuchowy. Oni się zaraz pojawiają. Tu mamy być.
Panie Atylo, jestem przy tej górze.
Stop.
Co pan widzi? Tylko całkiem spory stok. Mówiłem.
Nie rozumiem, o co chodzi teraz.
O, wszedłem tu na górę.
Ja też wejdę. Opa. Niczym Batman. I am Batman.
No, nie złapałem się.
Kurna, ja też nie złapałem. <laughs>
Jak tam kantu nie ma na górze.
Nie da się złapać tam, bo nie ma kantu, właśnie. Trzeba to inaczej rozegrać.
O, chyba wiem.
Złapałeś się?
Jest, jestem. No.
Czekaj, ja też.
Ale krzaczory, nic nie widzę! I spadłem.
I am Batman, dobra. Ty, kolejna skała. Ty, kolejna skała.
Gdzie ty jesteś?
Jakieś krzoki tu są. Ty, zaraz ja spadnę. Dobra.
Ty, bo ja nic nie widzę.
Gdzie ja mamy iść? Ty, mamy wyżej gdzieś iść. Ty, spadłem skądś. Ała. Dobra, no to.
O kurde, spadłem tu gdzie ty.
Ale krzaki. Ktoś tu dawno nie kosił.
No kurde, nic nie widzę.
Proszę powiedzieć, że da się tam spiąć, proszę, no kurna. <laughs> Kurna.
Kurde, nie da się.
Nic nie widzę. O Oj, oj, oj. Jedną nogą już byłem w grobie.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Hopie, biegnąłem tak na sprincie, nie w tych krzakach. Kurna, stanąłem, akurat się rozejrzałem, a jedną nogą w przepaści byłem. Gdzie bym się zabił na bank.
<laughs>
Gdzieś ty jest? Tużeś jest.
Kurde, próbuję się wpiąć tu na górę.
No jakoś trzeba wejść, no da się wejść, tylko te krzaki trzeba jakoś. A to są tutaj te stopnie, żeby się wspinać. Tylko przez te krzaki trzeba jakoś się przebić.
Kurde. No i zabiłem się.
No nie mów, że spadłeś gdzieś na dół.
Nie, jestem tu blisko ciebie dosyć.
No fajnie, widzę właśnie.
Jesteś niżej ode mnie.
Czekaj. Myślałem, że się w skale jakoś zbagowałeś, ale dobra.
<laughs>
To przez te krzaki nic nie widzę.
Gdzie masz to do wspinania, mówisz?
O kurna. O kurna.
<laughs> No nie wierzę.
Ja się nie uczę na czyichś błędach, ja sam muszę to sprawdzić.
<laughs> Ej, a patrz jaki widok zarąbisty.
Uż kurna. Mówię, ta gra, a w którym roku ta gra w ogóle wyszła, pamiętasz? Bo ja nie.
Nie mam pojęcia.
Ale swoje lata ma, czekaj, mam poziom jakiś, kierowcy. Kierowcy, tak.
A ja? A ja nie mam. O, ja też mam kierowcę.
Mechanik poziom 5, o tak, albo reflektory UV, albo wzmocniona klatka 3, o proszę.
A ja nie. Auto, alarm, wyrzutnia.
Wzmocnioną klatę biorę.
Co to jest wyrzutnia minimum?
Co?
Jakaś wyrzutnia.
Gdzie?
Wyrzutnia min.
A to pewnie miny gdzieś ze sobą wyrzucasz, albo coś takiego.
No nie.
Ja tego nie wziąłem.
Ja sobie wezmę Ja biorę wzmocnioną klatkę.
Ja już mam tą maksymalną klatkę wzmocnioną, właśnie wziąłem. Już tą trzeciego poziomu.
Dobra.
Dobra, idziemy gdzieś dalej, no.
Dobra, nie wiem.
Nie będziemy tu stać, bo trochę...
A wracając do wcześniejszego tematu, to chyba gra...
O kur...
To gra chyba...
O!
<laughs>
<laughs> Moje serce. Ja nie mam serca tak je. Dobra, tu coś jest, chodź.
No zabiłem się znowu.
Kurna, co za go... O kurna! O, matko święta! <laughs> Jaki fart!
Ja nie mogę, co my tu odwalamy?
Chłopie, kurna, co się tu dzieje? Ja nie mogę.
Podnoś mnie, nie pitel.
Podnoszę, czekaj, bo ja sam się zabiłem.
No kurde, bo tam nie ma jak się chycić na górze.
Chodź tu za mną.
A ja tu próbuję w te skały. Ty, tu się złapię, ej.
No złapiesz się, ale się nie złapiesz.
Nie, ciula. Nie, nie złapię się, nie ma ciula.
Czekaj, ja wyjdę tu i spróbuję jakoś...
Ja już się nie nabieram na te rzeczy.
Czekaj. Czekaj, Kurna. <laughs> Nie da się.
O, tam! A nie, tam nie da się.
O, tam coś jest. Dobra, czekaj. Kusi, żeby tu skoczyć.
Co tu taka mgła jakaś leci? Jakieś kurna dymy idą.
Gdyby nie te krzaki, byłoby łatwiej.
Ej, to tu trzeba...
Czekaj, kusi, no kusi, no nie mogę się powstrzymać.
Ha!
No kusi, no. Dobra. Ło, ty, wyratowałem się.
Wiesz, że możesz dwa razy linkę użyć, jak jesteś w powietrzu.
Wiem.
No to czego nie użyłeś?
Albo po co? Sobie. Dobra, idziemy jeszcze raz. No kurna. Tylo. Proszę pana.
No dobra, jestem na szczycie.
Jest, wyszedłem!
Kurna, umrę zaraz, pomóż mi.
Wspaniały widok. No to bierzmy się do pracy, panie Crane.
Ale nie wyjdę drugi raz tu, albo dobra, no.
No szybko, proszę. Szybko.
No zabiłem się też. Wiesz, co chciałem zrobić? Myślałem, że jak będę leciał w powietrzu, to że kurde linką się zamortyzuje upadek.
No toś mi pomógł. Skończyło, że oboje umarliśmy.
Ale przynajmniej wiem, jak tam wyjść. Przynajmniej wiem, jak tam wyjść już teraz.
Dobra, no to idziemy w takim razie. Kurna, co my tam robimy? Ja nie mogę.
Ja nie mogę. Gdzie to jest w ogóle?
<laughs> Nie mam pojęcia, gdzieś tam.
Kurwa, wyjść nie mogę. <laughs> Puszczaj.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
No kurde, i teraz kawał trzeba.
Ile krzoków? Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
A nie, to niedaleko w sumie jest.
Gdzie ja jestem? Za dużo krzaków, nic nie widzę.
Oh shit.
Zarosło to. Dobra.
Musimy iść tam, gdzie byliśmy wcześniej, tam na sam koniec.
Czekaj. No to gdzie był ten koniec? Gdzie?
Nie wiem.
Ja nie wiem, jak gdzieś wyszłem. Ale gdzie? To ja nie wiem już. Kurna, ja nic...
No nic.
Spadłem gdzieś. <laughs> Spadłem, ale dobra, przecież nic się nie stało.
O, ty, ja gdzieś idę.
Też gdzieś idę. Gdzieś ty poszedł? Zostawiłeś mnie. Ej, gdzie ja jestem? No dobra.
Kurde, no nic nie widzę, ej.
Czekaj na mnie, idę. Idę do ciebie. Wow. Fajnie.
O, jestem tu.
Czekaj, i wyszłeś już tam?
Nie, jeszcze nie. Nie, bo nie wiem, gdzie to teraz było. A tu to było, dobra, wiem.
Kurna, idę w twoim kierunku, ale wątpię, że dojdę.
Poczekam tu. O, jesteś blisko, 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 w prawo, w prawo, w prawo.
Wiem, że blisko. Wiem, czekaj. Gdzieś tu niby, żeś jest. A tu, dobra.
No. I patrz uważnie, co trzeba zrobić, o.
Czekaj, bo nie wskoczę tu. O, dobra. Co trzeba zrobić?
Tu. Oj, shit. Nie złapałem.
Dobra. <laughs> To jeszcze raz w takim razie. Serio nie ma drzwi.
Ale przecież... Nie, ale ja tam byłem już wcześniej, tylko za ten. Źle się teraz złapałem.
Czekaj, mam pomysł. O, złapałem się.
Dobra, teraz żeby mi się udało.
Dawaj, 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 dawaj. O, dobrze, jest, udało się.
Jest! Dobra.
Dobrze. Jakoś to wyszło.
Ale to była ciężka sprawa.
No dobra, jesteśmy.
Kurde, jesteśmy. Ale fajnie.
Więc dobrze.
Ale ładne miejsce w ogóle, no nie?
No ładne, fajne takie. Takie przyjemne.
No. Klimatyczne.
A dobra, tu jest ten...
O, coś, ej, tu coś było.
Tu jest ten... Tu... Gdzie?
Ej, zioła znalazłem.
To bieraj zioła.
Zielska. <laughs>
Zielska, ciekawe jakie. O, jest znak.
Na jednym z monolitów namalowano zakrwawione ostrze.
Coś jeszcze? Może maska?
Nie, a mam szukać maski?
Z wytężoną uwagą, panie Crane. To bardzo ważne.
No dobra, no to szukamy, no co nam zostaje innego. Gdzieś tu pewnie będzie.
Znowu zioła. Oj, znowu zioła.
To bieraj zioła.
Nie.
Zioła się przydadzą. Chociaż w sumie my nigdy z tego nie korzystaliśmy, z jakiejś alchemii.
O, jest, ej, mam maskę. Mam maskę.
Gdzie? Gdzie?
Tu w dole jest.
Zabiję się, jak tam zeskoczę?
Nie.
Dobra.
<laughs>
Musiałem. O, jest maska.
Panie Attilo, znalazłem otwór z... nie wiem, chyba ofiarami. W środku jest też maska.
Czy jest czerwona? Jeśli tak, proszę ją ze sobą zabrać. Tylko ostrożnie.
Tak, czerwona. Mam wziąć coś jeszcze? Jest tu bardzo dużo rzeczy.
Nie, nie, to powinno wystarczyć. Sądzę, że może już pan wracać, panie Crane.
No dobra.
Jej, fajnie.
Uja, udało się.
To teraz dzida w dół po tych skałach.
Tylko z powrotem trzeba zejść jakoś.
Oh shit!
Powiedz, że nie zrobiłeś tego, co zrobiłeś.
Zrobiłem.
To ja też to zrobię! To ja też to zrobię.
<laughs> Nie żyję. Kurde.
Dobra, odrodzimy się. Stracimy punkt, ale się odrodzimy już na dole, nie będziemy musieli kombinować. Bo mi się już też nie chciało nawet. <laughs> No to nawet dobrze wyszło.
Mi też. Ty mogę stracić tą legendę, czy nie?
To jak już maks punktów stracisz, to ci zejdziesz poziom niżej, nie? Ja już dość dużo straciłem tego, bardzo.
Kurde, to zaraz...
Miałem połowę piątego, już prawie w ogóle nie.
Kurde, ty masz piąty, ja prawie mam, ledwo mam pierwszy.
Dobra, gdzie są nasze fury? Tam jest nasza fura gdzieś, to chodź.
Kurde, gdzieś na górze.
Bo kilometr mamy ponad do przejechania. Tu. Kurna! No nie trafiłem! Kurna.
<laughs>
Czekaj, stój, spróbuję naprawić. Stój, spróbuję go naprawić. Może mam części akurat.
Nie, nie zostaw, jedź.
No czekaj tu.
Siadaj.
A, nie mam części, walić to. 4 śruby potrzebuję.
Jedź.
Zostaw moje auto cenne. Proszę, ja chcę je odzyskać w jednym kawałku.
Jedziemy. <laughs> To już późno.
O kurde, co ja zrobiłem?
Skocznia.
No nie, nie, nie rób tego. Moje auto.
Nie. O pan.
Woda.
Kurde.
No tak, zamiast niego wjechać, to musiałeś mu pod celownik wjechać. Brawo. Ej, wiesz, że nie w tą stronę jedziesz?
Wiem, ale nie ma tam innej drogi.
No jak nie ma? No teraz się oddalasz.
<laughs>
Co za gościu.
To którędy niby?
No w stronę punktu jedź po prostu. Nic się nie liczy więcej. Przejedź najwyżej na drugą stronę i tyle. Albo jedź prosto. Wybieraj. Albo daj mi kierownicę, to będzie najlepsze rozwiązanie, które możesz zrobić.
O dobra. Nie. Ciekawe.
Co ty robisz? Ja się może schowam.
O kurde. Hej, przyjadę?
No wiedź, wiedź, proszę wiedź tam, no wiedź, no kurna.
Nie przyjadę.
<laughs>
Aj.
A, nie umiesz się bawić. <laughs> Co ty robisz?
No co jest?
Co to odwalasz?
No i właśnie nie wiem, jak tam przejechać.
No przejedź po prostu, a nie kombinujesz.
No kurde nie. O panie, nie.
Moje auto.
Nie.
Co ty robisz? Nie przejedziesz, wiesz o tym, ja tu... Co za farciarz, co za farciarz, <laughs> co za farciarz.
<laughs> O kurde.
Dobrze! A kurde. O kurde. To twoje auto.
Jak to driftuje, jak się nitro wciśnie.
To trzeba umieć, proszę pana. No masz tu drogę, do czego w drugą stronę jedziesz?
Kurde, ja nie umiem.
Masz tu drogę.
No bo teraz dopiero zauważyłem.
No kurde, ani jednej wpadki jeszcze nie miałem.
Czyli... No nie, wcale nie.
O, to było wymierzone. I to też. O, pamiętasz to miejsce?
Bardzo. Pamiętam. Daleko jeszcze w ogóle mamy? A nie, pół kilometra tam. Super. Szybko zejdę.
Widzisz, jak szybko dojechać?
Tak.
Panie Andrzeju, się wyklepie.
A ja cały czas jestem wychylony. <laughs> Cały czas.
<laughs>
Tyle nie wyjedziesz.
Ups.
O, wyjechał.
<laughs>
Farciarz. No kurna, czego ty w Sky musisz wjedzać zawsze?
Kurde. No bo ten szybki jak mi wszedł, to nie widzę gdzie jechać.
Gdzie on jest w ogóle, bo ja nie widzę. Tu z przodu siedzi.
No kurde. Nie widzę gdzie jechać, jak on wlezie tam.
Gdzie, bo ja ładuję.
No co tu się dzieje?
Jedź prosto, bo nas cała horda ściga.
Oh shit.
Brawo.
Widzę już tą widlę.
Super. Ja też. Jest twoja fura. Dobra, wychodzimy. Okej.
Kurde.
Coś wysadziłeś.
Myślałem, że ciebie jeszcze wysadzę.
Co to?
Czego wyszedłeś?
Użytkownik nastąpiło rozłączenie z grą z powodu utraty połączenia. Co? Aha, super. Chyba straciłem połączenie.
Myślałem, że ciebie jeszcze wysadzę.
Co to?
Czego wy...
Czekaj, gdzie są te drzwi? Bo byle obiegłem cały dom i znalazłem te drzwi.
No kurde, minąłeś się przed chwilą.
Wiem. Teraz już to wiem. Gdzie ten jest, ten dziadek?
Na piętrze. O.
Dobra, już wiem gdzie jest.
Uwaga, co nam powie?
Oto pańska maska. Nie wiem, czy w czymkolwiek panu pomoże.
Matka ma obsesję na punkcie tej przepowiedni, kiedy świat szarpany będzie plagą, kiedy ciemność okryje ziemię, kiedy człowiek będzie człowiekowi bestią, kiedy ludzkość pogrąży się w rozkładzie ciała i ducha. Wtedy objawi się człowiek, który przez akt ostatecznej ofiary przyjmie łaskę światła. I Bóg Słońca objawi się przez niego i przez niego przemówi, a jego głos będzie światłem i uzdrowieniem. I przekroczy on wrota śmierci, by móc przynieść nowe życie.
Na każdym z ocalałych malowideł Bóg Słońca lub przyzywający go kapłan nosi maskę taką jak ta. Więc tak, panie Crane, sądzę, że bardzo mi pan pomógł.
Potrzeba czegoś jeszcze?
Tylko czasu i spokoju. Muszę wszystko spisać. Dam znać akolitom, że mi pan pomógł. Dziękuję, panie Crane. Powiadomię pana, jak tylko skończę.
Ech, to do jutra zatem.
Obiecuje pan? Dobrze więc. Będę na pana czekał.
No dobra.
Czy to, co on przeczytał,
No.
to miało w ogóle jakikolwiek sens? Czy nie słuchałeś?
A o czym? O co on czytał?